Tarnobrzeg walczy z komarami.
Zaczynamy od osiedli poszkodowanych w nawałnicy, tam tych komarów jest najwięcej.
Urząd Pracy ma nowego dyrektora. Pobiegli z intencjami na Jasną Górę. Katarzyna Wierzbicka, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na informacje. Trwa udrażnianie rowów melioracyjnych i przepustów na osiedlach rolniczych w Tarnobrzegu. W pracach biorą udział osoby zatrudnione w ramach robót publicznych, a także grupa więźniów z zakładu karnego w Chmielowie.
Po trwających ponad tydzień interwencjach Ochotniczej oraz Państwowej Straży Pożarnej, akcja usuwania wody nagromadzonej wskutek nawałnicy deszczowej, która przeszła nad Tarnobrzegiem z wtorku na środę ubiegłego tygodnia, dobiega końca. Trwają już prace wyceniające straty po ulewie, prowadzone przez specjalnie powołaną do tego celu komisję. Jednocześnie komisja ta ma za zadanie sprawdzanie przepustów i rowów melioracyjnych w naszym mieście. Intensywne opady deszczu ukazały bowiem, że ich stan pozostawia wiele do życzenia. Niezależnie od tego, decyzja o konieczności ich oczyszczania zapadła wcześniej. Jeszcze w lipcu dzięki zabiegom Urzędu Miasta Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu w ramach robót publicznych do prac przy udrażnianiu rowów melioracyjnych skierował grupę osób zarejestrowanych jako bezrobotnych.
Tych osób skierowaliśmy czterdzieści, trzydzieści osób będzie pracowało bezpośrednio przy takich właśnie zajęciach związanych z tymi usuwaniem tych skutków powodzi, natomiast dziesięć osób będzie pracowało oczywiście przy sporządzaniu dokumentacji, bo takowa jest też niezbędna, prawda, przy rozliczaniu się ze środków finansowych. I te prace są finansowane z rezerwy Funduszu Pracy, która przeznaczona jest właśnie na, na, na niwelowanie skutków powodzi.
Mieliśmy ostatnio aurę deszczową, w związku z tym ta aura wykluczała, wykluczała bezpośrednio pracę na rowach melioracyjnych, no ale w tej chwili i, i ta grupa interwencyjna była przeznaczana do innych celów, wykorzystywana na obiektach komunalnych na terenie osiedli dotkniętych ubiegłorocznymi skutkami powodzi. W tej chwili liczymy, że w związku z poprawą warunków atmosferycznych już nic nie będzie stało na przeszkodzie, aby tą grupę wykorzystać do tego zasadniczego celu.
W robotach przy udrażnianiu rowów i przepustów na osiedlu Wielowieś oraz w okolicach ulicy Górki grupę interwencyjną wspierają zainteresowani pracą społecznie użyteczną więźniowie z zakładu karnego w Chmielowie. Udrażnianie rowów potrwa do końca listopada. Niezależnie od obecnie prowadzonych prac, tarnobrzeski samorząd przygotowuje się do ogłoszenia przetargu na rekultywację rowów melioracyjnych. Miasto ma do wykorzystania na ten cel sześćset tysięcy złotych pozyskanych z Funduszu Solidarności Unii Europejskiej.
Rozpoczęła się akcja odkomarzania Tarnobrzega. Do tej pory przeprowadzenie jej uniemożliwiała deszczowa pogoda.
W pierwszej kolejności firma Insect Der z Piaseczna, która wygrała przetarg na odkomarzanie, swoje działania przeprowadza na terenach podtopionych wskutek nawałnicy, jaka w ubiegłym tygodniu przeszła nad Tarnobrzegiem. Na osiedlach Wielowieś, Sobów, Sielec i Zakrzów nastąpił bowiem największy wylęg insektów. Podobnie jak to miało miejsce w latach ubiegłych, do zwalczania komarów stosowana jest metoda zamgławiania.
Polega to na tym, że rozprowadzane są opryski tam, gdzie komary się gnieżdżą, czyli wszelkie zarośla, drzewa, trawa, ogródki działkowe. Jest to metoda skuteczna.
Pomimo iż środek używany w tej metodzie jest bezpieczny dla ludzi i zwierząt, w czasie oraz bezpośrednio po zamgławianiu należy unikać przebywania w tych miejscach. W sumie opryskanych zostanie trzysta hektarów powierzchni miasta. Walka z uporczywymi krwiopijcami obejmie wszystkie tarnobrzeskie osiedla i będzie ponawiana aż do skutku. W tym roku na jej przeprowadzenie tarnobrzeski samorząd wyda pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu ma nowego dyrektora. Stanowisko to z dniem pierwszego sierpnia objęła Teresa Huńka. Teresa Huńka zna dobrze specyfikę pracy tarnobrzeskiego urzędu, albowiem przez ostatnie trzynaście lat była jednym z dwóch zastępców dyrektora placówki. Powołanie jej na stanowisko szefa Powiatowego Urzędu Pracy zostało poprzedzone konkursem, którego wyniki zaakceptował Zarząd Powiatu Tarnobrzeskiego. Nowa dyrektor zamierza usprawnić funkcjonowanie placówki. Jednym z pierwszych zadań, jakie chce zrealizować, jest wprowadzenie samorządowej platformy informacyjnej, która ułatwi współpracę z samorządami i działania związane z obsługą bezrobotnych, korzystających jednocześnie ze świadczeń opieki społecznej.
Już podjęliśmy tutaj pewne, prawda, współdziałania, zamierzamy zakupić odpowiedni sprzęt i mamy nadzieję, że w tym roku uda nam się już rozpocząć taką precyzyjną współpracę. Ponadto chcielibyśmy wprowadzić już też pierwszą taką elektroniczną rejestrację osób bezrobotnych.
Zmiany te z pewnością zadowolą zarówno pracowników, jak i petentów. Rzeczą, której najbardziej obawia się nowa szefowa urzędu, jest brak środków finansowych.
Staramy się odpowiadać na wszystkie ogłaszane konkursy, wszystkie jakieś rezerwy, zdobywać środki, które są tylko możliwe, żeby pozyskiwać ich jak najwięcej w miarę naszych możliwości.
Nowej pani dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnobrzegu życzymy realizacji zamierzonych planów podczas nowo rozpoczętej kadencji. W mieście powstają kolejne orliki. Już wkrótce wszyscy miłośnicy sportu będą mogli korzystać z nowych kompleksów boisk sportowych przy Tarnobrzeskiej Trójce i Szkole Podstawowej numer siedem w Mokrzyszowie.
Przy szkole podstawowej numer trzy usytuowanej tuż za ogrodzeniem stadionu miejskiego pojawi się nie tylko boisko do gry w piłkę nożną ze sztuczną murawą, ale także miejsca do gry w siatkówkę oraz koszykówkę. Obecnie przy placówce tej oraz przy Mokrzyszowskiej siódemce cały czas prowadzone są prace budowlane, które planowo powinny zakończyć się piętnastego września. Nie będą to pierwsze tego typu boiska w naszym mieście. Klasyczne orliki powstały już na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, jak również na Dzikowie przy szkole podstawowej numer dziewięć. Pole do gry ze sztuczną nawierzchnią znajduje się przy gimnazjum numer dwa, a wielofunkcyjne boiska do piłki nożnej, koszykówki i siatkówki przy Zespole Szkół imienia księdza Stanisława Staszica i Szkole Podstawowej numer sześć w Miechocinie. Tarnobrzeski samorząd stara się również o wybudowanie lodowiska sezonowego w ramach programu pilotażowego Biały Orlik. Wniosek w tej sprawie został przekazany do Ministerstwa Sportu, które zadecyduje o przyznaniu dotacji w wysokości trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Propozycja zlokalizowania tego orlika jest przy szkole podstawowej numer dziewięć, ponieważ uwarunkowania są takie, że Biały Orlik musi istnieć przy dotychczas istniejącym kompleksie boisk orlików. Tam jest plac, nowoczesny plac zabaw w ramach Radosnej Szkoły programu, jest, jest już orlik, jest boisko piłkarskie ze sztuczną nawierzchnią, jest boisko do koszykówki, siatkówki. To będzie uzupełniało cały kompleks przy szkole na terenie strzeżonym, a, a więc mam nadzieję, że nie będzie dochodziło do jakichś nieprzemyślanych aktów wandalizmu.
Lodowisko spełniałoby rolę obiektu dwufunkcyjnego. Poza sezonem zimowym wykorzystywane byłoby jako kort do tenisa. W przyszłym roku na wiosnę w mieście rozpocznie się kolejna inwestycja. Budowa sztucznego lodowiska za kwotę miliona dwustu tysięcy złotych pozyskanego od firmy Tesco w ramach umowy offsetowej. Duże lodowisko o parametrach około dwadzieścia na czterdzieści metrów, które powstanie na starym basenie, będzie czynne od listopada do marca. Choć lato w pełni, do tej pory pogoda nie sprzyjała wakacyjnym wypadom nad wodę, rowerowym wycieczkom czy pieszym wędrówkom. Właścicieli lokali gastronomicznych nad Jeziorem Tarnobrzeskim mają więc powody do narzekań.
W ubiegłoroczne wakacje nad Jeziorem Tarnobrzeskim mogliśmy zaobserwować tłumy plażowiczów oraz miłośników aktywnego wypoczynku nad wodą. Piękna słoneczna pogoda sprzyjała korzystaniu z uroków plaży, jak i samego zbiornika wodnego. Niestety tegoroczny sezon urlopowy dotychczas upływał pod znakiem deszczu, niskiej temperatury i wyczekiwania na bezchmurne niebo. Dopiero ostatnimi dniami wyjrzało upragnione słońce, z czego mieszkańcy naszego miasta i okolic natychmiast skorzystali.
Pierwszy miesiąc był bardzo brzydki, byliśmy tylko dwa razy. Jak na cały miesiąc to pogoda nie dopisała. No i w tym miesiącu jesteśmy pierwszy raz, ale zapowiadają cały tydzień ciepła, więc myślę, że będziemy przechodzić.
Na początku było chłodno, ale się ociepliło. No jest bardzo fajnie.
Ludzie się cieszą ze słońca, bo dwa tygodnie padało jak z cebra.
Na razie tak deszczowo było, ale mam nadzieję, że będzie słoneczko teraz cały czas.
Niesprzyjająca aura dała się również we znaki właścicielom lokali gastronomicznych, które znajdują się nad miejskim akwenem. Brzydka pogoda, a co za tym idzie niewielka liczba turystów, nie służą rozwojowi interesów lokalnych przedsiębiorców. Jest to o tyle przykre, że zakładając punkty usługowo-gastronomiczne, włożyli w nie ogromne nakłady finansowe.
Dzisiaj jest wyjątkowo więcej osób, no bo, bo jest troszeczkę tego słońca, ale póki co to no było jak było. Było tak, że przez dziesięć dni nie otwieraliśmy w ogóle punktów, bo nie było sensu. Woda stała na działkach i no i tak jak widać, no po prostu no, ocenić możemy to tylko w ten sposób, że jest beznadziejnie w tym roku.
Nie ma pogody, nie ma tego sezonu, nie ma naszej pracy.
Bardzo mało ludzi, no, wszystko, wszystko uzależnione od pogody. No, tak jak widzimy, dopiero pierwszy dzień od chyba dwóch tygodni, kiedy, kiedy po prostu no, no nic się niestety nie działo, no bo bardzo kiepska pogoda.
Miejmy nadzieję, że wyjątkowo kapryśna w tym roku aura nie będzie już tak zaskakiwać i ciepłe, słoneczne dni utrzymają się przynajmniej do końca wakacji. Korzystajmy więc z uroków lata, póki możemy.
Mimo nie zawsze sprzyjającej aury, młodzież aktywnie wykorzystuje ostatnie tygodnie wakacji, uczestnicząc w wielu ciekawych zajęciach.
Czas wakacji sprzyja wymianom młodzieży z różnych krajów. W lipcu młodzi tarnobrzeżanie wyjechali do Francji na warsztaty taneczne i wokalne.
Dwie polskie grupy były w mieście Thaon-les-Vosges w departamencie Wogezy. Wymiana z miastem Epinal trwa od lat siedmiu, natomiast generalnie z Francją od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli już bardzo długo. Tysiące młodych ludzi z Francji poznały Polskę, tysiące młodych Polaków w tym czasie poznały Francję.
W Tarnobrzegu natomiast przez dwa tygodnie przebywała kilkuosobowa grupa francuskiej młodzieży biorąca udział w warsztatach tanecznych pod hasłem Uzależnienie od tańca.
To program profilaktyki uzależnień. Staramy się pokazać młodzieży nie tylko niebezpieczeństwa wynikające z picia alkoholu czy zażywania narkotyków, ale chcemy dać im alternatywę. Pokazać, że taniec jest zdrowym, kreatywnym sposobem spędzania wolnego czasu.
Zajęcia były prowadzone dwa razy dziennie po dwie godziny. Podczas zajęć starałyśmy się tak jakby przekazać, nauczyć ich naszego stylu, bo Studio Tańca i Ruchu Fram ma swój taki niepowtarzalny styl. Dziewczyny, które przyjechały do nas z Francji, tańczą od pięciu lat balet, więc jest, jest to zupełnie coś innego. Podczas tych zajęć uczyłyśmy, uczyłyśmy dziewczyn naszego programu, który właśnie dzisiaj zatańczyły podczas pokazu.
Alors, euh, les filles se sont très bien amusées, ont beaucoup dansé. Euh, On a passé euh, très très bons moments avec euh, les filles polonaises et on est très contente du séjour euh, et on espère.
Dziewczyny są bardzo zadowolone z pobytu, bardzo dużo tańczyły, spędziły same bardzo dobre momenty z dziewczynami polskimi i są bardzo zadowolone.
Elles ont beaucoup progressé en quatorze jours.
Zrobiły bardzo dużo, duże postępy w tym czasie, co, co tańczyły przez te czternaście dni.
Cykl zajęć tanecznych zakończony został w środowe popołudnie pokazem efektów warsztatów przy fontannie na placu imieniem Antoniego Surowieckiego.
Jest to, myślę, że bardzo fajny pomysł, że mogliśmy wyjść zajęciami na, na fontannę, żeby zaprosić dzieci do wspólnej zabawy, do wspólnego tańca, nie tylko w Domu Kultury, ale również na świeżym powietrzu. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, bardzo fajna, fajna inicjatywa. Dużo dzieci się dzisiaj bawiło.
Była to także znakomita okazja do propagowania tańca wśród najmłodszych mieszkańców naszego miasta i zaproszenie ich na bezpłatne zajęcia taneczne w Tarnobrzeskim Domu Kultury odbywające się przez całe wakacje od godziny szesnastej do osiemnastej, a prowadzone przez Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Inicjatyw Artystycznych F R A M. Dom Kultury zaprasza również na inne formy spędzenia czasu wakacji.
Zapraszamy na projekcje filmowe, zapraszamy na wycieczkę do Centrum Nauki Kopernik. Za tydzień rozpoczyna się plener malarski, biorą w nim udział co prawda dorośli, jednak można wiele rzeczy podpatrzyć i wielu rzeczy się nauczyć.
W najbliższy weekend zapraszamy wszystkich Państwa na kolejny trzynasty już jarmark dominikański. Impreza jak co roku zostanie zorganizowana na placu Bartosza Głowackiego. Podczas tegorocznego jarmarku zaprezentuje się ponad stu wystawców rękodzieła artystycznego z całej Polski. Sprzedawcy będą oferować różnorodne wyroby z wikliny, bursztynu i drewna, własnoręcznie wykonane koronki, hafty oraz wiele innych produktów, głównie o charakterze ludowym. Pojawią się także kramy ze swojskim jedzeniem i lokalnymi przysmakami. Dwudniową imprezę rozpocznie w sobotę o godzinie dziewiątej msza święta w klasztorze Ojców Dominikanów w Tarnobrzegu. Zaraz po nabożeństwie o godzinie dziesiątej nastąpi oficjalne otwarcie trzynastej edycji jarmarku. Na przybyłych na plac Bartosza Głowackiego mieszkańców będą czekać liczne atrakcje. Oprócz zwiedzania kramów z nietuzinkowymi wyrobami, tarnobrzeżanie będą mogli obejrzeć prezentację wyrobu garnków z gliny na kole garncarskim, kowalstwa artystycznego czy bicie monet lokalnych. Najmłodszych z pewnością zachwyci widok szczudlarzy, pokazy baniek mydlanych, malowanie włosów i twarzy, balonowe zoo czy zabawy w wesołym miasteczku. Podczas dwóch dni zabawy mieszkańcy Tarnobrzega i okolic będą mogli posłuchać również muzyki, albowiem handlowi towarzyszyć będą koncerty.
W sobotę wystąpią Studio Tańca i Ruchu Fram, Kapela Podwórkowa Beka z Przeworska, Kapela Ludowa z Zaleszan oraz zespół folk-rockowy Haratacze. W niedzielę przygrywać będą Miejska Orkiestra Dęta, Tarnobrzeski Zespół Muzyczny Galeria i Góralsi. Gwiazdą wieczoru będzie Gienek Loska z zespołem. Zwycięzca muzycznego show X Factor. Organizatorem tegorocznego jarmarku dominikańskiego jest prezydent miasta Tarnobrzeg, zaś współorganizatorami Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Tarnobrzeski Dom Kultury. Na tegorocznym jarmarku dominikańskim, na który przybędzie ponad stu wystawców z różnych regionów Polski, nie zabraknie również punktu Tarnobrzeskiego Stowarzyszenia Amazonek Pomocna Dłoń. Członkinie organizacji będą służyć informacjami oraz wskazówkami praktycznymi na temat samobadania piersi. Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Amazonek powstało w dwutysięcznym roku z inicjatywy wspaniałych ludzi, którym nie obcy był los kobiet zmagających się z chorobą nowotworową. Obecnie zrzesza blisko czterdzieści kobiet po operacji usunięcia piersi z terenu Tarnobrzega i okolicznych gmin, takich jak Gorzyce, Grębów, Baranów Sandomierski i Nowa Dęba. Celem organizacji jest wzajemne wspieranie się, szerzenie wiedzy o zapobieganiu nowotworom piersi oraz pełna rehabilitacja psychofizyczna. Ponadto Amazonki organizują programy edukacyjne dotyczące profilaktyki wczesnego wykrywania nowotworu oraz samobadania piersi wśród młodzieży ponadgimnazjalnej. Regularnie spotykają się i wzajemnie pomagają sobie w przezwyciężaniu problemów związanych z leczeniem i rehabilitacją.
Spotkania takie dają dużo kobietom, bo im się wydaje, że jak przeszły operację, znaczy jak zachorowały na nowotwora, że to już jest koniec. Na chwilę tak poczekają w domu, a potem się otwierają na takich spotkaniach, opowiadają, jak przechodziły swoją operację.
To nas wszystko buduje i to nas łączy. Te spotkania, w ogóle imieniny takie wspominamy sobie na każdym spotkaniu, życzenia składamy.
Poznajemy różnych ludzi i to nas też buduje jakby. Rozwijamy się przy tym, przy takich spotkaniach, przy takich akcjach różnych. Wychodzimy do młodzieży, do szkoły ze szkoleniami takimi. Jesteśmy takimi pomocnicami naszych lekarzy.
Wszystkie kobiety przynależące do stowarzyszenia mogą korzystać z zajęć z gimnastyki rehabilitacyjnej, organizowanych na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu. Spotkania te ułatwiają im szybszy powrót do zdrowia. Podczas tegorocznego jarmarku dominikańskiego członkinie Stowarzyszenia Amazonek Pomocna Dłoń wraz z personelem medycznym będą dzielić się swoimi doświadczeniami na temat nowotworów u kobiet oraz uczyć samobadania piersi.
Bardzo ważną rolą jest, żeby poznać swoje piersi.
Poznanie swoich piersi to jest obserwacja. Obserwacja ich, ich wyglądu, koloru skóry, wyglądu brodawek i tego trzeba się nauczyć. Tego trzeba się nauczyć, żeby je poznać. To wtedy będziemy, będziemy wiedzieli, jak należy sprawdzać wszystkie i wyłapać wszystkie nieprawidłowości.
Do pokazu kobietom posłużą specjalne modele fantomy.
Fantomy to są trzy takie piersi. Jedna jest zdrowa, taka normalna, natomiast na tych dwóch pozostałych są umiejscowione guzki. Jak można na tych e, praktycznie e, e, no, dotknąć, zbadać, jak wyglądają. Będziemy zachęcać do regularnego badania piersi. Będziemy przypominać o badaniach profilaktycznych. Będą rozdawane ulotki.
Na kobiety, które odwiedzą stoisko Amazonek, czekać będą również liczne niespodzianki. W strugach ulewnego deszczu rozpoczęła się piętnasta już tarnobrzeska biegowa pielgrzymka na Jasną Górę. Biegacze z Tarnobrzega w ciągu trzech dni pokonali dystans ponad dwieście dwadzieścia kilometrów.
W jubileuszowej pielgrzymce wzięło udział około trzydziestu biegaczy z Tarnobrzega, Rzeszowa i okolic.
To my jesteśmy amatorami, także że każdy biega z określoną ilość kilometrów i wybieganie. Określona ilość kilometrów wybiegana pozwala na to, żeby w miarę spokojnie biegać na takiej pielgrzymce.
Wielki bieg poprzedziła tradycyjnie msza święta w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Intencje mam rodzinę, mam za co dziękować, mam o co i za co podziękować.
No różne mam intencje, ale taka najpilniejsza wyskoczyła w trakcie, bo skręciłem kostkę <laughs> i akurat z takim bólem biegnę. Także intencja, żeby mi to jak najszybciej przeszło <laughs> i biec dalej.
No i to uczestniczę jako podziękowanie za to, co było. Proszę o to, co ma być.
Kolumnę biegaczy sprzed kościoła wyprowadził, jadąc na rowerze, proboszcz Michał Józefczyk. Uczestnicy pielgrzymki nie zapomnieli o swoim koledze, zmarłym niedawno Kazimierzu Sławku.
Wybieramy się właśnie za chwileczkę na cmentarz. Program jest taki, że z księdz, księdzem podjedziemy na cmentarz. Mamy przygotowaną wiązankę kwiatów, mamy znicze. Pomodlimy się, złożymy kwiaty, zapalimy znicze. No i, i pobiegniemy dalej, ale ja czuję to już od pewnego czasu, że Kazimierz będzie z nami biegł, będzie naszym dobrym duchem, będzie czuwał nad nami, chociaż nam jest bardzo przykro i, i powiem szczerze, że ja jestem załamany, ponieważ bardzo dużo ostatnimi czasy ze sobą byliśmy w sensie organizacyjnym, bo organizowaliśmy i bieg siarkowca, i pielgrzymkę biegową na Jasną Górę. Bardzo nam będzie go brakować. Niemniej jednak ja czuję, że on jest wszechobecny, nawet na treningu, jeżeli biegnę, to czuję, że on jest obok, że on biegnie, że on się już nie męczy, że on biegnie sobie spokojnie, swobodnie i, i, i to jest piękne.
Na Jasną Górę pielgrzymi dotarli w poniedziałek już o godzinie jedenastej po pokonaniu dwustu dwudziestu kilometrów.
Tenisiści stołowi I K S Tarnobrzeg zakończyli trzydniowe zgrupowanie. W hali sportowej Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden tarnobrzescy tenisiści ćwiczyli pod okiem znanego na Podkarpaciu szkoleniowca Feliksa Kordysia.
Zaczęliśmy takie zgrupowanie techniczne i pierwsze dwa dni skupiliśmy się na technice, czyli technika poszczególnych uderzeń ze strony backhandowej i forehandowej. No dzisiaj już przechodzimy na stałe fragmenty gry, czyli serwis i potem, żeby zdobyć po prostu punkt. No troszkę trudniejsze takie elementy, no ale grupa jest taka dobra treningowa i, i zaangażowana, dlatego dobrze się pracuje.
No, przyjechali praktycznie wszyscy zawodnicy, prawda, z klubu. Jedni przyjechali na cały obóz, inni na część. No, prowadzony jest obóz przez trenera, który zawsze od pięciu sezonów u nas prowadzi, czyli Felka Kordysia. No cóż, no, trenujemy, również jesteśmy zaopatrzeni tutaj przez niego w specjalny robot, który pomaga nam, prawda, w treningach. Oprócz tego, że trener sami, ale również taki robot zamierzamy, jeżeli uda znaleźć się sponsorów, zamierzamy taki robot zakupić. Będzie on bardzo pomocny w przygotowaniach zawodników do tych wszystkich, do różnych turniejów, między innymi też i do Mistrzostw Europy.
Obóz to kolejny etap przygotowań do drugiej części sezonu. Już za dwa tygodnie I K S będzie gospodarzem pierwszego w Polsce międzynarodowego drużynowego turnieju Słowian w tenisie stołowym na wózkach Tarnobrzeg dwa tysiące jedenaście. Turniej, który rozegrany zostanie w dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego sierpnia, będzie składał się z dwóch turniejów drużynowych w klasie drugiej i w klasie czwartej oraz z turnieju Open i turnieju indywidualnego w klasie drugiej i w klasie czwartej. Wystąpią tenisiści stołowi na wózkach z reprezentacji Czech, Ukrainy, Litwy i Polski. Przypomnijmy, że tenisiści I K S-u Maciej Nalepka, Krzysztof Żyłka i Karolina Pęk mają szansę na start w przyszłorocznej Paraolimpiadzie Londyn dwa tysiące dwanaście.
Na dzisiaj to już wszystkie informacje. Na kolejne wydanie zapraszam już za tydzień na godzinę siedemnastą trzydzieści. Dziękuję Państwu za uwagę. Katarzyna Wierzbicka. Do zobaczenia.